Siemaneczko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z naszego Roadcrafta. Jedziemy dalej z naszymi misjami, a dzisiaj weźmiemy i będziemy zawozić tę pompę bodajże, to jest pompa, tak. Pompę do osuszenia jednej z kopalni soli. Więc od razu jedziemy, nie zwlekamy. I zobaczymy, jak to nam pójdzie w ogóle. Bo w sumie nie wiem nawet dokładnie, gdzie mam jechać, lewo czy prawo? Prawo, to na pewno. I potem chyba lewo, jakoś tak. Bo my musimy dokładnie tę kopalnię osuszyć. Tylko problem jest taki, że my musimy znowu przejechać przez to miejsce, którego strasznie, ale to strasznie nie lubię. A mianowicie to miejsce to jest to, gdzie jechaliśmy chyba w ostatnim odcinku, czyli przez te mokradła całe. A jak wiecie, tam było dość grząsko, mokro i łatwo było się tam utopić. I musimy tam niestety znowu przejechać. Także I'm so happy. Oczywiście. No i co, jedziemy, próbujemy, nie? Zobaczymy, jak to pójdzie w ogóle. Na razie jestem w połowie trasy i jakoś mi się to średnio podoba. No ale dobra. Taką robotę dali, no to co zrobisz, no. Wielkiego wyboru niestety nie mamy. Czy tu mogę na skróty, czy się utopię? A patrzcie, skubańców, jednak twórcy dali drogę na skróty. Nie przemyślałem tego ostatnio jadąc tu, że przecież mogę sobie tak trasę skrócić. Ale tu głęboko. Dobra, może nie będzie jednak tak tragicznie, wiecie? Ale też jesteśmy dopiero w połowie tych mokradeł, czy nawet nie, więc jeszcze nie mogę nic mówić. Bo jeszcze wszystko się może obrócić przeciwko mnie. Tak jak i ten kamień na przykład. O, albo te dziury i się wywrócimy i nie będzie kolorowo. Ej, ale fizyka ma bardzo podobną... Znaczy, woda ma bardzo podobną fizykę jak w tym, użyli w farmingu. Tylko że tu są jeszcze plamy po wjeździe, a tam tego nie ma. Moim zdaniem farming się powinien uczyć, nie? Od tego, od... A, znowu nie tu. Farming się powinien uczyć od SnowRunnera, czy tam ogólnie od Saber Studio to się chyba nazywa. Ich grupa. Jakoś tak. Bo oni naprawdę fajną fizykę robią i tego, i błota, i wszystkiego, a w farmingu mi trochę brakuje takich właśnie fizyki, niektórych fizyk, czy różnych mechanizmów, które są tu. Ej, ty się tak nie wywracaj, co?
No, dziękuję. Pomału, teraz pomału, byleby się nie wywalić. <clears throat> Nigdzie nam się nie śpieszy. Możemy sobie tu pomału przejechać. Bo lepiej przejechać raz, a spokojnie, niż dwa razy, a z wywrotką. Dobra, pomału, teraz pomału, żeby się tu tylko nie utopić, bo jest niebezpiecznie. Jest tu naprawdę, naprawdę głęboko. Pytanie, czy tutaj też tak nie będzie. Oby nie. Bo jak tak, to jestem udupiony. Jestem udupiony, jestem udupiony. Oj. Tak to się nie bawimy. Proszę mi tak gro nie robić. My się tak nie będziemy bawić. Żeby mi, kurczę, cały pojazd od razu się topił. Strasznie głęboko, strasznie głęboko. Dobra, idzie jakoś, idzie. No, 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 no. Teraz mi tylko jeszcze wyjedź. Ostatnia prosta, ostatnia prosta, dajesz. Tu już pójdzie z górki, tu są tylko kamienie, które są i tak bezużyteczne i damy radę je ominąć. Na 90%. Chyba że się zaraz zawalą, o właśnie tak jak w ten sposób. Nie, dobra, jest git. Teraz tylko tu ładnie podjechać i powinno być z górki. Tu już będzie na spokojnie. Postawić tę pompę, odpompować wodę, bo nieźle ich tu zalało. <clears throat> A reszta to już czysta, czysta formalność. Dobra, cyk. Bierzemy nasz dźwig i lecimy z robotą. Dobra, i do góry, do góry. Do góry. O, w ten sposób. Dobra, i cyk. No i mamy to. Ej, myślałem, że będzie animacja osuszania. Słabo. Troszkę słabo. Potwierdź? Chyba? O, dobra. A dlaczego miałem to potwierdzić w ogóle? Dziwne w sumie. Nie wiem, nie mi to oceniać.
Może tu jeszcze coś będzie do zrobienia. Oby nie, bo nie chce mi się tu trzeci raz jechać. Rozwalimy im za karę bramę. Bo są wredni. A, chyba że wiecie co? Chyba że jeszcze muszę to zrobić. Ale żeby to zrobić, to my musimy sobie wziąć nasze płyty betonowe. Czyli stąd to się tu tepniemy, ok. Bo nie chce mi się jechać przez tę wodę. Halo. Odzyskiwanie. No. I sobie przejedziemy na tamtą wyspę od razu. Tak będzie prościej. Tylko najpierw te nasze nieszczęsne płyty betonowe. Powiem wam, że dużo na tej mapie już misji zrobiliśmy. A się niewiele jeszcze jej odblokowało. Czyli ta mapa ma bardzo dużo takich mało znaczących misji albo rzeczy do zrobienia, które trzeba i tak zrobić. Coś w tym rodzaju. Dobra, stój Z. Wszystkie wyciągamy jak leci. I tak trzeba wszystkie wziąć. I jeszcze nam i tak braknie. Chociaż nie, dobra, może tu nie braknie, ale... Bo jeszcze mamy 10 w magazynie, ale tak czy siak jest mało. Bo jeszcze tam drugi most, jeszcze to, jeszcze to. Ja mam nadzieję tylko, że my z tym dojedziemy, nie? Bo 10, 9 płyt to sporo waży. Swoją drogą. To nawet bardzo dużo waży, bym powiedział. Ale no dobra, może się uda. Oby. Oby się tylko udało. Dwie. Oj, nie tak, nie tak mocno. Tak wiem, bardzo jest ciekawe układanie płyt. Ale w sumie i tak jest wygodniejsze chyba niż w SnowRunnerze. Bo w SnowRunnerze mamy typowo, wiecie, całe bloki, takie gotowe, jakby to powiedzieć, bloki, nie? A tu mamy jednakowoż, wszystko możemy po swojemu ułożyć i to mi się podoba. Taką mechanikę chcę w kolejnym SnowRunnerze. Czy jakiejś innej grze, która będzie połączeniem może tego i tego. Fajnie by było. Coś czuję, że nie uwiozę wszystkich, bo mi będzie auto podnosić. Zawsze jest jeszcze opcja trzecia. Zapakujemy na dach. I jakoś dowieziemy. Może się uda. Bo szczerze powiedziawszy, no tu już jest spory ciężar, nie? A jeszcze nam trochę tych płyt zostało do zapakowania. A i tak 9 płyt potrzebujemy, także to jest dość sporo. Dość sporo. Proszę się nie obracać, dziękuję.
I teraz mi płyta pokrzyżowała plany, miało być równiutko, żeby auta nie przechylało, ale teraz to już trochę słabo. Jeszcze 3. Nie wiem, jak ja to zrobię, ale jeszcze 3. Ciekawe, ile taka jedna płyta betonowa waży. To bym wiedział, ile tu jest napakowane. Bo coś czuję, że przeładowałem pojazd co najmniej pięciokrotnie. Jak nie więcej. Dobra, jeszcze dwie. Chyba dwie, bo jedną na pewno muszę wziąć. A czy dwie, to nie wiem. Kurde, ale to widzicie, jak to jest napakowane? Ja się aż boję o to, czy to w ogóle ujedzie. Tu małe drgnięcie będzie albo coś i to już wszystko leży, nie? Jestem tego absolutnie pewien. No dobra. I pod górkę teraz. Jejku, 10 ton ponad tu jest, jak nie więcej. Ja cię kręcę. Jeszcze takiego ładunku to w tej grze nie miałem. Chyba odkąd gram, aż tak ciężkiego ładunku nie było. No dobra. Spróbujmy to jakkolwiek zapiąć i wyłączyć podpory. Ej, nie jest tak źle. Podpory jeszcze żyją. W sensie... <laughs> Widzicie to, jak to ładnie dęba staje? No nieźle, nieźle. Cyk, możemy dęba robić. Na dwa koła samochód, a co? Dobra, i gdzie ja mam tym przejechać, żeby się tym nie utopić? Tu w lewo, w prawo, w lewo. O, ciekawie. Tylko się boję, że ten hak z góry mi będzie bardzo przeszkadzał. Ja go sobie jednakowoż opuszczę, wiecie? Dla bezpieczeństwa i może dla większego balansu. Okej, teraz powinien być nieco cięższy z przodu. Chociaż to chyba jednak niewiele robi różnicy mu. W tym kontekście. Dobra, niskie biegi i jedziemy, bo się boję, że to kurde na wysokich biegach to się wywróci. A tu dźwiga nie mamy, żeby się podnieść chwilowo. Bo nie wiem, gdzie jest dźwig aktualnie, gdzieś tam daleko. A tu kolorowo, jak widzicie, nie jest. Jadę tak bardzo powoli, żeby tylko mnie gdzieś na dziurze nie podbiło. Bo to jest tak dociążony samochód, że coś czuję, że jedna większa górka i może być słabo. Właśnie tak jak tu. Dobra, i teraz cały czas chyba szosą jeszcze. Z tego co pamiętam. Ty, spokojnie, ty się tak nie przechylaj. Tylko czy ja na pewno mam szosą jechać? Teraz nie jestem pewien. Czy to było szosą? Ale chyba tak.
Pomału, pomału. Tu się kopał nie będzie, bo tu jest asfalt piękny mojej własnej roboty. Czyli coś, co ja lubię najbardziej. Ale go zrywa, kurde. Tragicznie. Ale fajnie, fajnie. Takiego ciężkiego transportu to... Nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Aż tak to nie. Jejka, cały czas dęba z samochodem robię. Jakbyście się zastanawiali, jak zrobić wheelie samochodem, to macie tutorial. Kładziecie z 10 płyt betonowych i nie ma problemu. Stanie wam w 3 sekundy. Dęba. Mam nadzieję, że mi YouTube za to nie zbanuje filmu. Oby. Bo zabrzmiało to trochę dwuznacznie. Dobra. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, dajesz. Już prawie, już prawie. Nie, kurde, nie. Jak dobrze, że tu jest słup. Jak to dobrze, że słup nad nami czuwa i w tym miejscu stał. Kochany słup. Dziękuję ci, słupie, że mi pomogłeś, tylko jeszcze byś mógł mi pomóc to samochód jakoś podnieść. Byłoby dobrze. Co nie jest takie proste. 5 z podporą? Może te podpory coś dadzą, co? Kurde, żeby trochę niżej szło, to jeszcze opuścić. A to jest problem, że mi się nie chce... Oj, nie jest dobrze. O! Dobra, stawiaj się, stawiaj! Stawiaj, stawiaj, stawiaj dźwig szybko w drugą stronę, w drugą stronę, w drugą stronę, jak najszybciej. Byleby się przychylił na drugą stopę. Okej, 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 okej. Nie jest źle. Nie jest źle. Bo widzicie, jesteśmy prawie przy celu, nie? Chciałbym dojechać do tego celu, tak szczerze powiedziawszy. Dobra, i teraz pomału, bo tu będzie ciężko wyhamować. Dobra. No. Most mamy zbudowany. Łódki można kraść. O kurde. Tego nie wiedziałem. Dobrze wiedzieć. Ukradniemy kiedyś łódkę. Bo czemu nie? Szeroki most 4... Aha, to jest, że się robi, okej. Bo ja dostarczyłem od razu, a tu jeszcze gra nie zaskoczyła chyba faktu, że jest zbudowany. Nie wiem, tak mi się wydaje.
No dobra, i teraz gdzie ja mam jechać?
I have another side mission. Should you choose to accept, the locals seem hellbent on keeping all construction blueprints paper only. Luddites. That's a problem because the only ones still in existence are stashed away in the Montville archive. If you find any blueprints, deliver them to the Montville administration. No pressure. But that would really help our rebuilding efforts.
Jakie plany? O czym ty mówisz? No ty chyba sobie żarty robisz. Gdzie ja mam tam jechać? O, jeszcze dalej. Nie, no świetnie. Zamek? Ciekawie. Nie! Co ja włączyłem? Halo. Proszę mi oddać mój pojazd. My jedziemy na razie misję główną zrobić, a nie jakieś poboczne. Ja chcę misję główną wykonać wpierw. I zbadać to coś, co tam jest. Tylko się nie utopić jednocześnie. Byłoby dobrze. Coś czuję, że to byłby lepszy jednakowoż samochód zwykły. Ale spróbujemy podjechać. Może się nie utopimy. Nie wygląda na aż tak głęboko. Przynajmniej nie w tym miejscu, gdzie jadę.
There's some old mines in the mountain range that might have more than a few mine carts. If you need a whole lot of scrap metal, check it out. Or if you just like spooky abandoned mines.
No super, bo ja nie mam co robić, tylko kopalnię zwiedzać. Ale why not? Udaj się do kopalni. No i pięknie.
You won't like this, but we have a serious energy problem. I'm all out of coffee. Also, the railway in the nearby town are suffering an extended brownout. I needed to take a look at the power substation on the north side. Anywho, if you want a safe way inside the mine, you'll need a map. There's one in the flooded village, but it's tucked away inside a safe in the admin building. If you find the safe, haul it over to the workshop down south, and our boys will crack it for you. In the meantime, I'll find some coffee.
No widzicie, zabrali jej prąd i nie może sobie kawy w ekspresie zrobić. Jakaż to tragedia, nie? Ogromna. <clears throat> Noż niestety wielka tragedia, no co tu dużo mówić. Co ja mam tu za pojazd? A, to jest ten. No to tym to chyba tego nie wezmę. A jakiś inny? Co ja mam safe kurde ciągnąć? W sumie dobra. Ej nie, to jest ta wioska? O kurde, to jest ta wioska. Dobra, czekajcie, weźmiemy sobie naszego tego zwiadowcę. Bo ja mam co do tej wioski złe wspomnienia. Akurat. Spróbujemy sobie tam podjechać i jakoś to wytargać tym zwiadowcom. Czy to się uda, nie wiem. Ale wiem jedno, że chcę tam najpierw to zbadać, gdzie to w ogóle jest. Bo z tym może być spory kłopot, coś z tego pamiętam.
Dobra, tu sobie objedziemy chyba. Jeszcze infrastruktura, czemu ona się nie robi? Nie wiem, haczy się tam o jakieś niewidoczne rzeczy. Dobra, i trzeba tu przejechać i potem jakoś do tej wioski wjechać, jakkolwiek. Spróbować. Choć wiem, że to nie będzie proste. Mamy co prawda skanery, które nam pomogą i tego kolosa obok. To jest chyba największe auto w grze. Tak mi się wydaje. No nie wiem chyba, czy jest większe. Dobra, i teraz tak. A, to nie ten. To ten. Widzicie, ten to już kurde nawet tu się topi. Jest tu potężnie, nie ma co.
Now, all you have to do is find the admin building. At least you don't have to crack the safe yourself. Although if you could, I'd be impressed. And suspicious.
Myślisz, że to jest takie proste, znaleźć tu budynek? To nie takie proste, no. Nawet nie mam się czego złapać do wyciągnięcia. To jest najgorsze. A już się zakopałem. Także nieźle. No, prawie. No, dajesz, dajesz, dawaj. Musimy przejechać. Które to może być budynek administracyjny, widzowie? Jak myślicie? Wydaje mi się, że to było w tamtą stronę, bo tu raczej nie wjadę. Na 90% tu się utopię, nie? To jestem pewien akurat. Bo na pewno muszę jechać naokoło, żeby przejechać tam, gdzie chcę. Bo przecież nie mogłem tego dać w prosty sposób. Na 90% tak jest. To ja z tym 90% to ja nie wiem. Czemu ja zawsze tak mówię? Ale przyzwyczajcie się. Chwila, czy tu nie ma... Nie, bo gdzieś mi się mignął kiedyś filmik, że gdzieś właśnie w tych ruinach może być zabawka. Tylko czy to jest prawda, to nie wiem. Bo pewnie jest taka opcja. Tak się rozglądam i patrzę, ale na razie nie widzę. Spróbuję tym skanować, może znajdę, ale... W sensie nie, nawet nie zabawka, ale to by się przydało. Ten nasz cały cel. Czy to jest ten wielki ten? Nie gadaj, że ja mam tam wjechać. W sumie wiedziemy, co nam szkodzi, nie? Są zaczepy, więc coś tu musi być ukryte. No nie ma innej opcji po prostu. Ej, nie żartujcie, że tu naprawdę coś jest. O kurde, tu jest coś na 100%. Żebym ja tylko tym wyjechał potem.
No taki parkour samochodem robić. Ewidentnie twórcy chcą zareklamować Expeditions. No nie ma innej opcji. Dobra, czy ja to mam w końcu? Ten. No i że gdzie teraz? A jest, widzicie? Patrzcie. Hop, zeskakujemy. Tylko mi się tu nigdzie nie za ten. Nie zakręć, okej. Teraz jakoś z tym muszę się obrócić i wyjechać. Nie wiem, czy mi się to tak uda, ale trzeba to zrobić. Dobra, i wsteczny. Dobra, i bierzemy. Oby ten safe się dało uciągnąć. O, na szczęście jako tako idzie. Byleby go na ziemię ściągnąć, to już będzie dobrze. Bo byleby mi tam do góry nie został, to bo reszta to już się poradzi jakoś. No, już ci niewiele sejfie zostało, dawaj. Nie bądź wredny, nie hacz się, proszę. No. Dobra, i spadł, jest git. Teraz już uciągniemy go bez większego problemu raczej. Pytanie, czy ja tu tak wyjadę tylko. Bo akurat tego nie wiem. Może być tu mokro, co? Dobra, damy radę. Może się jakimś cudem nie utopimy. A jeżeli, no to cóż, mówi się trudno, nie? Ej, po co ja mam, kurde, jechać do garażu? Ja bym go po prostu tu zostawił. Pociągnę go samochodem, parę razy się obiję i czym się przejmujemy, nie? Sami byśmy go otworzyli, a nie tam oni nam będą otwierać. Co my się tym będziemy przejmować? Dobra, czekajcie, trzeba zrobić tak. Odłączyć, bo tu nie wyjadę. Tu i tak mogę mieć problem wyjechać. Dobra. I bierzemy safe. Żeby wyjechać na tę główną trasę tak zwaną. No, przenośni oczywiście główną, bo nie wiem, gdzie to jest. Nawet nie wiem dokładnie, gdzie ja mam chwilowo z tym jechać. Musimy zobaczyć. A akurat ten safe, widzę, będzie nam bardzo potrzebny. Więc tak, cele. To idzie mam z tym dojechać? Ojejku. Wy chyba sobie ze mnie żarty stroicie. Takie kilometry? Ej nie, no nie żartuj. Przecież to ja tego nie zrobię tym. Myślałem, że autem dociągnę, ale w życiu. To jednak wiecie co, trzeba będzie jechać tym.
Dociągnę to sobie tutaj, do tego gdzieś. I pojedziemy, to sobie wyciągniemy potem. A to? A, tam też na razie nic nie wiem. No dobra. Na tę chwilę obecną wam dziękuję. Dzięki, że byliście. Zostawcie suba, lajka i dzwoneczek. No i co? W kolejnym odcinku weźmiemy sobie ten save, jakoś zaciągniemy tylko innym pojazdem, bo ten nie da rady. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i cześć!